Cześć, jestem Tomek. W dniu dzisiejszym chciałbym zaprezentować Wam kolejny produkt naszej nowej marki Lange Light, Starlight, wewnętrzna oprawa L E D z czujnikiem ruchu i zmierzchu oraz światłem bazowym. Na opakowaniu znajdziecie najważniejsze informacje. Duży strumień światła, neutralna barwa światła, klasa szczelności oraz klasa energetyczna A plus plus oraz to, co bardzo ważne, pięć lat gwarancji. Na opakowaniu znajduje się również infografika, która w czytelny i prosty sposób pokazuje, że parametry takie jak zasięg, czas zwłoki, próg czułości zmierzchowej, światło bazowe w łatwy i prosty sposób ustawimy na czujniku za pomocą przełączników. W środku opakowania znajdziemy instrukcję obsługi, kołki montażowe oraz rzecz najważniejszą Starlight, wewnętrzna oprawa L E D z czujnikiem ruchu i zmierzchu. Oprawa Starlight to również poprawnie rozmieszczone chipy L E D owe zapewniające równomierny rozsył światła w pomieszczeniu. Oznacza to, że cała powierzchnia klosza świeci się równomiernie i jednakowo. W następnym filmie opowiem Wam więcej o ustawieniu parametrów oraz sposobie montażu. Serdecznie polecam ten produkt i zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka lange light kropka p l oraz na naszego fanpage'a Lange Light. Do zobaczenia!